Fortress Conflux. Nie, nie chcę takich. Minus fort, ten fort mi nie siedzi. Rampart Conflux. Bleh. Brand New Benz. Dobra, hop. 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 I tam ile mamy? 1100. No dobra, good luck, have fun. Musi być z kapsa oczywiście. Co tam mamy? To są chyba zwykłe burzaki. A zwykłe burzaki byłyby amazing. Cause you are amazing just the way you are. No powiem tak. Kusi. Kusi mocno wręcz, żeby już wychodzić. No nie wiem, bo to tak bym powiedział, no biorę to, biorę to, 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 to i wychodzę. No bez surowców, ale surowców zawsze można na zewnątrz złapać. Zależy, nie? Co byśmy mieli grać. Ale jestem ogólnie za tym, żeby tak zrobić. Plus za plusa wydaje mi się. Plus za plusa wydaje mi się, że tak będzie jak najbardziej rozsądne. Dobra, tutaj mamy, czyli powinienem mieć kastla po wyjściu. Nie, przepraszam, my na kastla nie gramy. Co ja gadam? No bez surowców? No bez surowców. Zależy, co będziemy grać. Zależy, co będziemy grać. Oj, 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 dobra, nie mogę tego zrobić. Już widzę, że nie mogę. Muszę zebrać jeszcze scrolla. Zapomniałem, że jeden scroll jeszcze wisi w powietrzu średnio z tego tytułu. No dobra, bez drewna. Bez drewna, czyli drewno trzeba znaleźć na zewnątrz. No ja bym teraz wychodził. Tu jest jakieś drewno, ale to średnio. Tu jest jakieś drewno, tu pojedyncze. Zależy, co będziemy grać. No ale no plus za plusa jest, wydaje mi się, że solidny chyba. No bo 1, 3 bez drewna, spoko. Elemental Conflux. No jeżeli miałbym robić ten Elemental Conflux right now, <clears throat> no to nie powiem, ale już kusi, żeby grać elementale. Czekaj, na środku co jest? Fortress jest na środku. No jak nie regnę many, a jest duża szansa, że nie regnę many, to tak bym powiedział średnio. A, czy ja chcę grać? Czy ja chcę grać? Czy ja chcę grać? Jak się zwie? Brakuje mi słowa. Hydry. Docelowo, jeżeli miałbym być w kontroli tego mida. To jest. A ja wykupiłem wszystko. Oho. Dobra. Lucky. Sometimes lucky, bo nie chciałem wszystkiego wykupić. Ja się zdziwiłem w pewnym momencie, że mam wszystko. Ale spoko. Drewno, drewno, drewno. Drewno i all I need. Kurde, z lakiem. Tu by się przydało z lakiem. No, bez laka też dajemy radę, więc go. Wow, poczekaj, bo ten burzak tak był wystawiony, źle ustawiony burzak.
Listen, baby girl. Dobra. No będę robił DD do góry. Tego treżuraka myślę, że też bez problemu możemy zrobić. The way you are. Pięknie na razie. Oj kurwa, nie, nie jest pięknie, oddałem token. Głupiutko oddałem token. No tutaj jednak kontra musi być ściągana. Aż tyle nie pizgam, co bym chciał pizgać. Dobra, czyli tak. Ciach, ciach, ciach. Ciach, ciach. Pięknie. Tylko dalej jest problem zwany drewnem, no. Jeden burzak, przyjmę tą stratę na klatę. Przyspieszony całkiem. Dobra, go, go. Do tego mam prawie 700 punktów. Z jakiej paki masz tyle punktów niby? Oho, no ja już widzę, że będzie problem. Problem będzie się nazywał. Problem się będzie nazywał, że mam expa. <gasps> Splitnięte jednostki. Not cool. <clears throat> Dobra, ładnie, no. No ten armorer niech będzie. Musiałbym zrobić tak. Drewna bym raczej nie marnował. Dobra, czyli trzeba będzie ogarnąć to drewno. I to drewno mamy z tej strony, więc trzeba je ogarnąć. As fast we can, as we can. Tam jest Elemental Conflux od razu. Czy ja będę robił ten Elemental Conflux? Ja jestem za tym, żeby szybko wychodzić i grać mida. Na side mamy Necro i mamy Koła. Ja jestem za tym, żeby zagrać elementale i wyjść, nie? Armorer Offense. Bez łucznictwa raczej. Wolałbym grać bez łucznictwa. Tutaj jakieś dwie puszki, tu jest Pixa, tu cholera wie. Tak, o czemu się gra Monery? Na przykład sama specjalka jest dosyć mierna. No bo ma dobry rozwój, chcąc nie chcąc. Ekspert loga, to znaczy logę masz i ofensa, to są dwa dobre skille. Startujesz z burzakami, z piksami, którzy mogą z karpiami na przykład startować. Zazwyczaj dobry rozwój, wojownik. To same plusy, same plusy. Pod rozwój, no pod rozwój. Dlatego mówię, że dobry rozwój, wojownik. Pam. No a tym bardziej, że Konflikt zazwyczaj kupuje tą magię. Zazwyczaj 90% gier kupujesz magię. Więc wiesz, wojownik z dobrym rozwojem, skupioną magią.
Dobra. No muszę iść po drewno ewidentnie. No i jeżeli dostałbym tutaj Elemental Conflux, ale taki kurna. No niby ten mi bardziej pasuje, bo jest trochę expa. Expa i tak bym puszował, wydaje mi się. Puszę to the limit. O kurwa mać, burzak poszedł, z Pixą mi się ruch zamienił, no nie. No nie, totalnie nie. Dobra, ile tam straciłem? Za dwa pewnie, nie? O, trzy, no dużo, dużo strata. A, bo no inicjatywa przeskoczyła na Pixę, nie? No bo miałem tak rozstawione jednostki. Dobra, ale drewno podniesione. <clears throat> To dokupuję. W sumie te karpie też już od razu zakupię. Cofamy się. Mogę zbudować karpia, a potem dopiero uniwerek, więc go. Zawsze parę karpi do przodu, nie? Kopalnia nieprzejęta. Oho. No miejmy nadzieję, że nie będzie mi brakować. Drewna mamy sporo, a konfluks aż tak drewna nie żre. Bardziej brałem drewno, żeby mieć już na samą magię, nie? Aż tyle drewna to nie żre. Nie jak taki Rampi na przykład. Rampi to tonami wpierdala to drewno, no. Czemu w takim razie nie gra się pojebów? Bo pojeby bardzo szybko ci odpadają. Pojeby to masz kogoś zalinować trzeci, czwarty tydzień, bo masz odporną jednostkę na magię i to jest wszystko. Trzeci, czwarty tydzień. Potem to już raczej klęska, a potem poza tym dużo trzeba zbudować do pojebów. No i są drogie, no. I są po prostu drogie. Tyry, te, tym. Nie wiem, zrobiłbym tak chyba <clears throat> i tak. No i tu będą pewnie burzaki. Zrobię im tak, bo będą przyjmować strzały na twarz. No i przyjęły. Elegancko zrobione. No i kolejne burzole. Kolejne burzole. Token Skarpia chyba robię. No, w one stacku. Myślałem, że będzie inaczej, szczerze, no ale trochę tej armii mam na dobrą sprawę, więc można było się spodziewać. Ale i tak stracony tylko token. Burzaki. Cofnij mnie do Elektra. Jest do Elektro. Tam są kolejne te. <clears throat> Tam są kolejne łobuzy. No raczej bym zrobił to, zrobiłbym to. Zbiorę stąd manę, DD tu, zrobimy to. Miałbym ewentualnie te cztery Elemental Confluxy, żeby to zagrać, nie? Can I push you to the limit, dziadu? Dobra, ja bym zrobił tak. Zrobiłbym tutaj dobicie ziemi.
Łucznictwa raczej nie chcę grać. Zrobiłbym tu dobicie ziemi, zebrałbym to. Potem bym zrobił Meduza Store z powietrzem, potem bym chciał zrobić to, żeby zrobić to, zrobić to. Ten zamek i wyjście. A w late nie oddają? Psychole? No nie, no bo psychole to co? Latać nie latają. Zbufować ich nie zbufujesz, czyli ogro odpada. I tak dalej, i tak dalej. Mało kiedy wykorzystasz tego pojeba. Mało kiedy. Poza tym widzisz, na przykład teraz to ja nie mam dole pojeba. Ani jednego nie widzę w sumie nawet. Tylko odporny na magię. A magia ma takie giga znaczenie. Czwarty tydzień, drugi miesiąc. I już potem to już tak. A fenki? Fenki kwestia tego, że są strasznie szybkie. Może zrobić klona, no jest ich dużo. Jest ich dużo, ale fenków my tutaj grać nie będziemy. Wydaje mi się, że muszę się z nim cisnąć o tego mida. No tu bym chciał z dwoma DD-kami pójść, najlepiej by było, bo to jest but wtedy. But, but, DD i DD tu, bez tego nawet już. Tu musiałbym gildię. No jakieś cycki myślę, że zrobię z jedne, żeby chociaż ta dwójka elementali mi się robiła. <clears throat> Apniesz i możesz chodzić. No jeżeli miałbym jakieś nagi czy coś, to tak, ale no musisz liczyć, że to by były dosłownie nagi. To wtedy na blesie wychodzę. Mam blesa? Mam. Ale to musiałyby być nagi. Nic innego. <clears throat> Owcze kastelek czy rampi, bo tylko bią widzę. Tego rampi. Rampi. Mam nadzieję, że biedny ten rampi, no. A, czy ja będę coś tu łapował? Chyba nie. Chyba nie na razie. No i po co, panie Ikra? Pytaj mnie, a ja ciebie, panie Ikra. Ale dziękuję za te 2 miesiące subskrypcji. Witam serdecznie. Dobra, hop. Ładnie. No, pierwszy raz chyba mam tyle <clears throat> burzaków. Oddasz mi sklik. Kurde, no nie mam jak. Niestety, ale nie mam jak oddać. Ja tym nie dowodzę. Dobra, jest to tak jak chciałem. Chciałem dokupić burzaków, chce mi się cofnąć, to ciążyć. Ale w sobie nie wiem, czy apować te burzaki na dobrą sprawę. No bo one za fensa dużo więcej pizgają, nie? Dobra, on tam te żuraki macha, co tam masz? No jakieś takie bym powiedział, nie wiadomo co. Nie kupiłem powietrza. Kupiłem powietrze i teraz się muszę zastanowić, czy ja się po to powietrze cofam.
Troszkę inaczej to miało być. Przy kupionym powietrzu. No wydaje mi się, że nie zepchnę aż tyle expa, czy zepchnę. Gdzie relik? Nie zawsze masz relika, widzu. Dobra, muszę mieć nadzieję, <clears throat> że nie zepchnę aż tyle expa. No bo nawet inaczej postaram się nie zepchnąć tyle expa. Biorę to, biorę ten zamek, cofam się tu, idziemy w górę, dobijamy 2DD. No chcemy wyjść zaraz. Modlić się, żeby nie zepchnął levelu, bo jak zepchnę level po tym, to będzie lipa. Ile tam będzie? Potrzebuję ze 2400 expa. Kurna, może być, że zepchnę. No nie chcę zepchnąć, nie chcę obsługi powietrza mieć. Zrobię puszkę i zobaczymy. No tutaj z 700 expa trzeba liczyć, czyli domyka mi to. No jeżeli to mi domknie level, to jest dupa. Trzy markety zrobiłem, żebyśmy mieli za co tradować, potem żyć. Było. Brak drewna będzie bolał? Dlatego zrobiłem markety. Dlatego zrobiłem markety, więc nie będzie bolał. W sensie wydaje, wyjebałem całe drewno, jakie miałem na markety, więc jest okej. Na inne głupoty wydał, to by było bolesne, ale nic. O kurwa, tu jest już 2300 expa. No to powiem szczerze, że średnio mi się to podoba. No bo patrz, spycham to, kurna. No będą dwa levele. O, chyba że podniosę sam zamek. Nie no, w tym zamku na bank jest... Dobra, no cholera by to wzięła, no. Dobra, będzie mała obsuwa w powietrzu, chyba że zostanę powietrze, ale no... Zapomniałem powietrza kupić, god damn it. Ogólnie rotacją to mi się to klei, ale... Ale mały błąd w sztuce był. O, moral. No jak dwa? +1, by the way. Dobra, woda już niech będzie od biedy. Ciężko ta walka poszła, miała wyjść dużo lepiej. No dobra, no będzie obsuwa w powietrzu. No nie jestem zadowolony z tej obsuwy na pewno. <clears throat> Na pewno nie. Co? Ile tego expa? Aha.
Dobra. Do góry. Nie, czy on poszedł? Kurde, tam albo puszki, albo break. Dobra, markety stoją. Dobra, wiecie co? Zrobimy to. Zrobimy to. Rig do setu HP. No ta czapka byłaby fajna, for sure. Kulka do chaina. Niekoniecznie na ten moment. No ja bym szukał breaka. Dalej muszę liczyć, że to będzie break typu soft. Karpie, karpie. Tu będę musiał postawić karpie. No albo łatwy break, albo tak bym powiedział, wyjście stoi pod dużym znakiem zapytania. No nie wiemy, jaki break jest. No i trochę ta obsuwa powietrza jednak boli. No i najgorsze, że nie wiem, jakie breaki mnie czekają. Dwójki olki nie dostałem. Jakaś broń jest tu, ale to byle jaka. To już nawet nie opłaca się dupy zawracać. Mam nadzieję, że nie. Tum, tu, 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 tum. Dobra, musiałbym zrobić tak. <clears throat> Wiecie co, ja sobie upnę te burzaki jeszcze tutaj. 9 więcej zawsze. Zawsze raźniej. O, fajne grabie i to mogą być jeszcze karpie burzaki. O, karpie. Ale teraz jest tylko i wyłącznie kwestia, jaki break wariaci będzie. Fairy Dragony. Auć. Auć. Imagine Chain w burzaka dostać albo Lightning Bolta. Imagine, to złączy. Łopanie. Dobra, na razie bez większych.
A, dwa lightning bolty i chain, no nie! Dobra, okej, nie odbił. Dwa chainy lightning bolt, no kurde, no. Dwa frosty w to! Full kontrę dostałem w tych kastach, full! Full kontrę! Nie ma stary, chyba Feliciano. Ja jebie. Nie no, full kontrę w ryja dostałem. Lepiej tak niż na Gold Dragony raczej. Dobra, próbujemy. Ja pierdolę biały niedźwiedź. Biały niedźwiedź. A jeszcze przeczekał i leci. Jebaństwo. No jak ta gra sobie żarty czasami ze mnie robi, to jest nierealne, nie? A jak nie zbije tej czwórki, to ona mnie zbije. I'm dead. No kurwa mać, ale ta gra sobie żarty ze mnie stroi czasami. No pierdolony break jak mnie wydymał, no. I'm dead. Punkty w dół, no niestety, to jest przegrane. No nie wygram tego w walce na gołe łapy z tymi niedźwiedziami raczej. Okej, jakbym zrobił tak. No nie, bo te... A, tak, moralni se jeszcze pierdolcu ty. Widzi. O Jezu. Break on Fairy Dragons. Two chains and one lightning bolt on air LE. Two ice bolt, one frost ring into fire LE. Ok.